Co to jest przyjaźń? Hmm, dla każdego z nas to słowo ma pewnie odmienne znaczenie. Ja na przykład uważam, że przyjaźnią jest to, co istnieje między mną, Matyldą i Sebastianem. Co prawda Matylda jest moją siostrą i niestety między nami często bywają nieporozumienia, ale ogólnie mogę powiedzieć, <laughs> że się lubimy. Nie wystarczy jednak się lubić, by być prawdziwymi przyjaciółmi. Przyjaźń to wielki obowiązek. Przyjaciel to ktoś, na kogo zawsze można liczyć, kto zawsze udzieli nam pomocy, gdy jej potrzebujemy. Ktoś, kto pocieszy, gdy jest nam smutno, wysłucha naszych problemów i nigdy nas nie zawiedzie. Jednym słowem, przyjaciel to ktoś godny zaufania. Ale przyjaciele to nie tylko wybrani koledzy z podwórka czy ze szkoły. Niektórzy uważają, że ich najlepszym przyjacielem jest na przykład pies, kot lub inny pupil, którym się na co dzień opiekują. Czasami zdarza się, że pies staje w obronie swojego pana, nawet ratuje mu życie, bądź pomaga mu każdego dnia. O takim czworonogu mówi się, że jest wierny, czyli rzeczywiście zachowuje się tak, jak prawdziwy przyjaciel. Są też tacy, którzy uważają, że najlepszym przyjacielem człowieka jest książka, bo po nią zawsze można sięgnąć, bez względu na to, jaka jest pogoda i jaki ma się humor. Może i jest w tym trochę racji, ale z książką na przykład nie da się porozmawiać. <laughs> Każdy ma na pewno własne zdanie na temat przyjaźni i tego, po czym poznać prawdziwego przyjaciela. Ja od siebie tylko dodam, że prawdziwych przyjaciół poznajemy w biedzie i pewnie każdy z was już kiedyś tego doświadczył.